Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Maranata. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł nad jezioro Galilejskie. Wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych, i położyli ich u nóg Jego, a On ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą i wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: żal mi tego tłumu, już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby kto nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić takie mnóstwo? Jezus zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem i parę rybek. Polecił ludowi usiąść na ziemi, wziął te siedem chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do sytości, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze siedem pełnych koszów. Oto słowo Pańskie. Kolejny dzień Adwentu i Jezus daje nam niesamowitą lekcję. Po tych naszych ostatnich spotkaniach, po bliskości, byciu przy Mistrzu, kolejna lekcja, którą dostajemy, to lekcja, którą można byłoby zamknąć w takich dwóch słowach. Wysiłek i obdarowanie. No i chyba w tym momencie już można byłoby zaprzestać tych rozważań, bo w sumie wszystko zostało powiedziane i jest to chyba oczywiste. Wysiłek, praca, za którym idzie wynagrodzenie. Kiedy popatrzymy na tą Ewangelię, to widzimy niesamowitą lekcję Jezusa Chrystusa. Mógł to zrobić zupełnie inaczej, ale jest niesamowitym pedagogiem i chce, abyśmy, aby tamci ludzie, abyśmy my dzisiaj także sami dochodzili do pewnych rzeczy. Jezus przychodzi nad jezioro, wychodzi na górę i tam po prostu siedzi. Nie ma tu mowy o modlitwie, o czuwaniu, o, o całej nocy bycia przed swoim Ojcem. On po prostu siedział.
I co robią ludzie? Przychodzą do Niego na górę. Nie tyle, że przychodzą, ale ciągną za sobą łoża, wózki, nosidła, w których targają na samą górę swoich chorych, ułomnych. Nikt z nich nie wiedział, czy będą uzdrowieni, czy nie. Czy mistrz będzie chciał ich uzdrowić, czy akurat dzisiaj nie będzie uzdrawiał. Oni pełni wiary targali tych wszystkich ludzi na górę. I czekali. No i wszystko znowu powraca do początku. Być przy mistrzu. Oni byli przy Jezusie, a Jezus składał ręce na ich chorych i ich uzdrawiał. I z tego wynika zdumienie, po prostu zdumienie. I wielbili Boga za te dzieła. I co robi Jezus? Po trzech dniach, kiedy oni wszyscy trwają przy Nim, On już ich wszystkich pouzdrawiał, ale oni w tym uniesieniu, w tej wielkiej euforii trwają przy Mistrzu. I to On właśnie zaczyna troszczyć się o pokarm dla nich. Nie uczniowie, nie oni sami. Im było dobrze przy nauczycielu. I On troszczy się o chleb dla nich. Możemy powiedzieć, że zaspokaja ich potrzebę duchową, fizyczną i każdą inną. On wychodzi naprzeciw każdej innej potrzebie człowieka. Nie możemy powiedzieć, że Pan Bóg to tak czyni coś za coś, że skoro Jemu się odda chwałę, to On nas obdarowuje. Nie. Bóg jest bezinteresowny. On nas kocha miłością bezinteresowną. On po to zbawił człowieka, po to poszedł na krzyż, żeby pokazać, że jest Bogiem, który kocha, nie szuka interesu. Jemu ludzka chwała nie jest potrzebna. Ta chwała jest potrzebna nam. Chwała Boga, nasze chwalenie, uwielbienie Pana Boga jest nam potrzebne. Praca i wysiłek jest nagrodzona. Nie na darmo Ojciec Święty Jan Paweł drugi mówił: wymagajcie od siebie, nawet gdyby inni nie wymagali. Widzę w tym momencie osoby, które opiekują się chorymi, osoby, które się zmagają ze swoim krzyżem cierpienia wszelakiego i widzę też trwanie przy Panu Bogu i nagrodę. Nie wiem, czy dziś, nie wiem, czy jutro, ale ona na pewno przyjdzie, bo to obiecał mi Jezus. Chodźmy więc w codzienność, bo dużo pracy przed nami, a może dostrzeżemy świt.